Hej, dobry wszystkim, to iLoveOrangeJuice, witam was w retro graniu, nowym paśmie na moim kanale, który będzie z- poświęcony grom, do których czuję sentyment. Zaczynam od pierwszej części Grand Theft Auto, wydanej przez Rock, oczywiście przez Rockstar Games. Nie wiem, czy to była ich gra debiut, a na pewno gra, która rozpoczęła ich taką większą popularność, wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Ja już tutaj sobie zacznę. Gram na emulatorze P S X-a, dlatego że niestety nie mam tyle czasu, by przechodzić wszystkie mapy, poświęcać im kilka godzin, bo w pierwszej części G T A zapisu nie było. Trzeba było w, w każdą mapę przechodzić mm, bez przerwy. Zacznijmy od tego, już tutaj słyszycie bardzo fajny soundtrack, strasznie mi się podoba soundtrack z pierwszej części G T A. W porównaniu do tych najpopularniejszych serii, czyli zaczynając od trójki w górę, tej trzeciej generacji G T A, jak to się mówi, mamy widok z lotu ptaka. Mamy tutaj trochę inny, yy, inaczej, w innym celu wykonuje się misję, nie po to, by ruszyć fabułę dalej. Fabuła jest tutaj bardzo prosta, jesteśmy po prostu gangsterem do wynajęcia, wykonując różnego rodzaju misje. Naszym celem nie jest przejście wszystkich misji, ale zdobycie na określonej mapie określonej ilości punktów. Teraz bodajże mam trzy miliony, czego na pewno nie uzbieram na tym nagraniu. Kill Frenzy. Oj, nie, nie, trafiłem jednak. No i widzimy tutaj taki bajerek Kill Frenzy. Nawet to było w trzeciej części G T A, jak dobrze pamiętam. Dokładnie też taki samochodzik, którym trzeba było e, rozpieprzać inne samochodziki. Takie większe. Dwóch. A, dwóch ustrzeliłem. Musimy zdobyć pięć tysięcy dolarów, czyli tych punktów tutejszych. A, już mnie policja zaczyna gonić, ale póki jestem w tym samochodziku, to mi na szczęście nic nie zrobią. Moja przygoda z serią G T A zaczęła się od małego, jak jeszcze oficjalna premiera w Polsce to jest dwa tysiące pierwszy, z tego co wyczytałem na gry online. Ja pamiętam, w to grałem jeszcze przed, e, moją przeprowadzką, która miała miejsce w dwutysięcznym roku. E, z zaprzyjaźnionego sklepu komputerowego mój brat spod lady przyniósł G T A, oczywiście pirackie.
Ja tak patrzę, nie wiem co to jest, czy to jakieś wyścigi, no i sobie tak jeżdżę po prostu po mieście, jeszcze taki nieświadomy, taki gówniarz osiem dziewięć lat, sobie pojeździć tylko chciał. Dopiero później tak bardziej się zorientowałem z tą serią, że tu o misję można wykonywać, zabijać ludzi. Tak w ogóle to gra miała, wywoływała sporo kontrowersji. Ze względu no, na to, że tu możemy robić, mamy otwarty świat, w miarę otwarty świat, który jest dosyć spory jak na tamte czasy. Nawet jak dzisiaj to bardzo miło po tym pojeździć, bo jest dużo do y, jeżdżenia, do zwiedzania. E, no, można było zabijać niewinnych ludzi, kraść samochody, przejeżdżać ludzi. Ta osławiona e, garanga, czyli przejechanie tych pomarańczowych gości jednocześnie. Ja kiedyś myślałem, powiem wam szczerze, że to były jakieś y, dzieciaki wracające ze szkoły. Dopiero nie tak całkiem dawno, kilka miesięcy temu przeczytałem na jakimś G T A Wiki, że to są mnisi. Moje dzieciństwo poszło się. Poszło w pizdu, o, tak powiem. Myślałem, że naprawdę są, są jakieś dzieciaki. Dobra, weźmiemy sobie jakąś misję od wujka Fu. Jak widzieliście na początku, gra oferuje trzy miasta, które bardzo dobrze znacie właśnie z tej trzeciej generacji G T A, czyli mamy Liberty City, które jest pierwszym miastem, mamy San Andreas, po którym teraz jeżdżę, i ostatnim jest Vice City. Odblokowujemy kolejne, w każdym z miast mamy jakby dwie mapki, to źle powiedziane, po prostu nazwijmy to umownie kampanią, że w każdej kampanii mamy inne misje i mamy inną ilość punktów do zdobycia, ale będę failował, bo dawno nie grałem, więc może być tu duży mission failed. No i tutaj mamy przeróżne misje, od ukraść wózek, zabicia kogoś. Jeśli graliście w drugą część, to powiem wam, że pierwsza jest trudniejsza. Mamy tutaj jedynie kamizelkę kuloodporną, nie mamy tych pięć serduszek jak w drzewo walnąłem. Jak w drugiej części raz dostaniemy strzał nie mając kamizelki i leżymy. Daj mi ten wózek, ja chcę tym pojeździć, nie dasz mi. No okej, zobaczmy co teraz. Aha, zbieramy haracze, jak dobrze się orientuję w tej misji.
Choć przyznam, że za dużo nigdy nie czytałem tych dialogów, które tutaj mamy, przypominające dialogi język Simów, też takie nie wiadomo co oni mówią, coś tam tylko majaczą przez te telefony, bo tutaj nie mamy bezpośredniego kontaktu z pracodawcą, a jedynie przez telefon zleca nam kolejne zadania, te cztery budki, które były tak samo w G T A dwa i tutaj nie ma też podziału na e, gangi. No jedź, kolesiu. Powiem tutaj chwilę z-, dla was i zakończę ten materiał, bo e, kolejna sprawa, grę możecie wypróbować za darmo, tak samo jak drugą część. Wystarczy się na stronie Rockstara, na specjalnej stronie stworzonej przez Rockstar. E, kurwa, bym go przyjechał, byłby mission failed, ale poleciał. Na specjalnej stronie Rockstara tam jeszcze była jakaś skrzyneczka, to do niej najpierw pójdziemy. Zarejestrować, podając swoje dane i pierwszą, drugą część możemy ściągnąć za darmo. Można tylko niestety... O, mamy mnożnik, czyli kolejna sprawa. Zdobywane przez nas punkty również za misję są mnożone. Ten mnożnik spada e, za każdym razem, gdy chyba do jednego z powrotem, nieważne jaką mieliśmy wcześniej, jaki ten mnożnik był, jakiej wartości, gdy aresztuje nas policja i nie będziemy mieli tak zwanej przepustki z więzienia, czyli kolejny item, który sprawia, że nawet jeśli policja nas aresztuje, to nie stracimy broni i tego mnożnika oraz ewentualnej kamizelki, jeśli mieliśmy. Mamy też ten mnożnik, to jest przy punktach, to iks dwa, jak się możecie domyślić. iks pięć to są nasze punkty życia na zielono, nie punkty życia, pfu, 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 ilość żyć. No i w domyśle, jeśli spadnie poniżej zera, bo chyba zerowe jest ostatnie, jeśli dobrze pamiętam, albo pie-, pierwsze, nie mam pojęcia, dawno nie, um-, nie umierałem w tej grze. Dawno w nią nie grałem zresztą. Trochę tylko popykałem, żeby nie zacząć w Liberty City, a w moim ulubionym San Andreas. Jeszcze Vice City ma bardzo fajny klimat. Dużo jeszcze tych haraczy? No i oczywiście jeśli s-, skończą nam się, skończy nam się liczba żyć, to mamy game over, musimy zaczynać od nowa. Przypominam, że save'a tutaj nie było, ja gram akurat na emulatorze, żeby móc sobie od czasu do czasu zasejwować, gdy chcę już skończyć grę, bo tak jak mówiłem... Ała, jejku, policja mnie zaczęła gonić za stłuczkę i strzelają do mnie. Co za policja. Tutaj nawet za stłuczkę można kulką oberwać.
A, już mamy zwrócić tą kasę. Tutaj wjeżdżamy do Chinatown. Ja tutaj do garażu. Dobra, ten wózek i tak zaraz się rozwali, weźcie go sobie. Mission complete, policja nam tu zniknęła. Dostaliśmy ładną sumkę, jeszcze z tym mnożnikiem razy dwa. Dostaliśmy następny mnożnik, bo za Mission Complete mamy mnożnik w górę. Chyba dostaniemy teraz od razu następną misję, bo tutaj w tej pierwszej części San Andreas to jest jakiś, tak, ciąg questów. Dopóki nie sfailujemy lub ich się nie skończymy, to mamy z jednej budki kilka questów. Pamiętam, jak mi wpieniało mój brat, jak grywał w G T A. On lubił jeździć przepisowo. Kradł autobus i sobie jeździł, zatrzymywał się na każdym czerwonym świetle, jak mnie to denerwowało, jak byłem takim małym szkrabem i na to patrzyłem, jak on gra. Gdzie tu będzie trzeba wejść? Tu? Kręć... Nie, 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 znowu! Uff. Aha, mam ukraść bodajże, dobra. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, żeby w tych... Ach, ten musiał mi stanąć, pierdzielony. Nie widziałeś, że cofam, gościu. Tak, jak sfejluję jakąś misję, to zrobimy rozpierdol, czyli co, to, co zawsze w G T A było najlepsze. Ojejku, nie mogę tego wziąć. Ojejku, nie menu. Którym było przypomnienie tego ostatniego dialogu? Nie tu. Frame limit, nie. A dobra, ja to wyłączę tak w ogóle. Gościu, możesz mnie nie pchać. A jak nie weźmiem, nie da się wziąć, to go... Dobra, zestrzelę go. A jednak o to chodziło, kurczę, następna glina. No jakoś tak zazwyczaj nie czytam tych dialogów. Ja już jak nigdy nie byłem do przyzwyczajony. Gra i tak nas prowadziła za rączkę, tu masz strzałkę. Jedź do pokazanego celu, jak nie da się ukraść samochodu, to zniszcz go, czy coś tam, coś tam. Jak masz grupę ludzi, jeśli podejdziesz do nich, zaczną do ciebie strzelać, to oczywiście zabij. Machine gun. E, broni dużo nie było w pierwszej części. Był pistolet, był właśnie... O, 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 jedziemy! A nas jeszcze by z samochodu wyciągnęli. Był Flame Tower i była wyrzutnia rakiet, to wszystko. I to są te budki, o których wspominałem, które wcześniej też widzieliście. I chyba tak, tylko były Cztery bronie, z tego co pamiętam. Mieliśmy jeszcze... Wyszedł dodatek do pierwszego G T A, samodzielny dodatek za-, zatytułowany G T A London. Akurat nie miałem okazji za dużo w niego pograć, jakoś przyjemności po prostu jakoś tak wyszło. No dobra, przed glinami musimy jakiś samochód zgarnąć. O kurczę, już mam dwie gliny. A, geniusz jestem. Tak pchnąłem tamten samochód, jego radiowóz, że go przejechał. I taka plamka została niefajna. Nie tu, nie tu, nie tu. No i kolejna sprawa, coś czego nienawidzę, czasówki, misje na czas. Nigdy to nie były moje ulubione misje, chociaż czasu zazwyczaj jest sporo. Chociaż też nie we wszystkich misjach. Dobra, co my tu mamy? Mission complete i od razu nam policja się zdjęła, że tak powiem. Grafika między tą wersją na P S X a jedynką za dużo się nie różni. Jedyne naprawdę to, co zauważyłem, to wygląd naszej postaci. Taka jest trochę wyblakła, ciemniejsza. O kurczę, na czas. Ja tu się pokazuję, a tu czas mi leci. No i straciłem przez ten czas wątek. Co mówiłem? A, o różnicach graficznych. Nie tylko tyle zauważyłem. Ten radiowóz chyba można wziąć, bo misje też można znaleźć w porzuconych samochodach, wsiadając do nich. Oj, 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 tam, dobra. Już mniej więcej kojarzę, którędy jechać, tak jest, dobrze pamiętam. Okej, trzeba przemalować. Czyli te paint spraye. Czy jak to się tam w G T A zwało. Które tutaj też tam zdejmują poziom poszukiwań przez policję do zera. Przydatna sprawa. Na różowo poproszę. Nie, na niebiesko, bo taka misja. Ogólnie te misje niby nie, nie były takie różnorodne, a zdarzały się takie pomysłowe. Mieliśmy na przykład nawiązanie do filmu Speed Niebezpieczna Prędkość, gdzie mieliśmy samochód z bombą. Tak, przejechałem człowieka. Jestem zły.
Samochód z bombą i naszym zadaniem było przez jakiś czas jeździć z określoną szybkością, żeby ona nie spadła. Jak widzicie, tutaj nie mamy prędkościomierza, to było na, bardzo na czuja robione, trzeba było na czuja jechać. No i przez jakiś czas, jeśli nie wybu-, wybuchnęliśmy razem z tym autobusem, oczywiście mission complete. To było bodajże w pierwszym mieście Liberty City. Nie pamiętam jednak już dokładnie, w którym miejscu, bo bym wam to nawet pokazał. Chociażbym to sfailował. Będzie jeszcze jakaś misja, czy... Ta, tak, jeszcze mamy następną misję. Od razu już podarowaną, że tak powiem. Wow, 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 wow. Za dobrze to w tym nie jeżdżę. A jej! Ale to było ładne. Normalnie z drifty pierwsza klasa. O, tutaj mamy właśnie wspomnianą przeze mnie łapówkę. A nie, to nie jest łapówka, to jest po prostu... Tak, dobrze, to jest łapówka. Musimy poczekać na gościa. Tu jest łapówka i gdybyśmy mieli poziom poszukiwań, to by nam spadł do zera podnosząc. Jest jeszcze coś takiego jak karta wyjścia z więzienia. To właśnie o tym wspominałem, że nie tracimy żadnego ekwipunku. Dawaj, co masz dać. Samochód mam wziąć. No dobra, może być.
You're listening to Head Radio, the network show with Eddie Simmons.
Mówiłem już o soundtracku, mówiłem. Bardzo mi się podoba. Ach, muszę tym jeździć. To wolne jest jak cholera. Kiedyś nawet myślałem, żeby zrobić może jakiegoś małego let's playa właśnie z pierwszego G T A, ale nie wydaje mi się, żeby on był jakoś szczególnie atrakcyjny na dłuższą metę. A i właśnie wspomniany przeze mnie miotacz ognia. Wiecie co? Cholera, wystarczy tych misji. Robimy rozpierdol. Dać mi tu ludzi. Możesz wyjść? Byłbym wdzięczny. Nie, oni chyba w pierwszej części nie wychodzą. Niestety z tych samochodów. Oj, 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 rozwaliła się bryka. Dać mi tu ludzi albo policję. Mało mam w sumie tych broni. Fajne było, można w pierwszej części G T A wiele samochodów obok siebie postawić i wystarczyło jeden rozwalić i takie piękne wybuchy były. Spróbuję coś takiego tutaj dla was wykonać teraz.
One muszą być blisko siebie. No oczywiście jak za dużo samochodów nakradniemy, to też policja nas zacznie gonić. Ale o, tutaj widzę ludzi, a ja mam Flame Towera. Upalny dziś dzień, nieprawdaż? Chodź tu. Haha. Haha. Pal się! Pal! Haha. Skacz do wody. No oczywiście w pierwszej części, tak jak w drugiej i trzeciej, nasza postać pływać nie potrafiła, więc spadek do wody oznaczał natychmiastową śmierć. O, o, policja gdzieś tu jest. O, już mam cztery gwiazdki, to było chyba maksymalne. O, pali się policjant. O, przestał się palić. O, teraz się pali znowu. Popatrzymy. O, ten chciał do niego dołączyć. Tak biegał obok niego, jakby miał nadzieję, że się zapali. O, następny samochodzik. Dobra, detonujemy to, co tu mamy, tylko tego spalimy. O nie, już strzelaj do mnie. Dobra, detonacja. Aj, słabe. No nie tak miało być. O, następny mamy. O, o, prawie bym dostał. W pierwszej części policjanci nie potrafili skakać przez samochody, dopiero w drugiej to o właśnie coś takiego dostali. Więc łatwo można było na piechotę przed nimi uciekać, jadąc, gdy oni już wyleźli z tych radiowozów i zaczęli nas gonić na piechotę. Wystarczyło biec wzdłuż e, drogi, bo szansa na potrącenie tutaj jest bardzo mała, wręcz zerowa. Więc wystarczyło biec i właśnie tak przeskakiwać nad samochodami i bardzo ciężko było zrobić, żeby nas ci policjanci dopadli. A tu nic nie ma, to nie wiem po co wlazłem na to. A następni policjanci. Wow, dużo, dużo, dużo! O, tego to wiem jak rozwalę. O, o, o. Nie trafiłem, dobra. Hehehe. Jakieś dużo frajdy sprawiało. Nadal sprawia, co ja gadam. No chodź tu, policjancie. Zrobimy dramatyczną scenę na koniec materiału. Nie podchodź, bo skoczę! Nie podchodź, bo skoczę! Wasted. Dobra, no i tym tylko krwawa plama ze mnie została i cztery życia. No i ekwipunek też straciłem, bo oczywiście zginąłem. Zrespiłem się przy szpitalu, jak nas aresztują, to oczywiście analogicznie zrespimy się przy posterunku policji, mając też statystyki, to co zrobiliśmy, a może to pokażę, dam się jeszcze aresztować na koniec.
Ginąć. Bardzo tutaj dbają od nas władze miejskie, bo przy, i przy posterunku, i przy szpitalu możemy znaleźć broń, żeby wrócić do sprawowania niecnych czynków, uczynków. Coś tam jeszcze było. Machine gun. A to w dwójce tak fajnie mówił. Dawaj, policja, halo. Jestem złym wandalem, rozwalam samochody. Aresztować mnie. Rozwalam ludzi i zabijam samochody. Chodźcie tu, no już trzy gwiazdki. Trzy mordy. Dobra, masz. Busted. O i tutaj mamy, że tam Criminal Records, Shots and Bumps i tak dalej. Tutaj wszystko mamy. No dobra, i na tym skończymy ten materiał. Mam nadzieję, że jeśli graliście kiedyś w G T A pierwsze, bawiliście się przy tym tak dobrze, jak ja się bawię do dzisiaj. Miło to wspominacie. Tych, którzy nie grali, gorąco zachęcam, bo w końcu można za darmo. Można też kupić e, wydanie pomarańczowej klasyki od Cenegi, gdzie mamy pierwszą, drugą część i po polsku oraz trzecią dodatkowo. Czyli tą trzecią, którą już płatną jest, bo ściągając e, ze strony Rockstara mamy, no dla niektórych może niestety tylko angielskie wersje, ale spolszczenia chyba są w internecie. Dobra, bo ja się znowu rozgadam. Dzięki wielkie i do usłyszenia w następnej grze. Cześć.